W piłkarskiej Lidze Trójmiasta R-GOL w Ekstraklasie mało kto się spodziewał, że nie mający jeszcze zwycięstwa na swoim koncie FC RedTube zdoła pokonać jeden z czołowych zespołów obecnej edycji Bounce Gdańsk. Już po 20 minutach można było zacząć przewidywać niespodziankę, bo był remis 6-6. Bounce Gdańsk przyzwyczaił nas jednak do tego, że potrafi grać pod presją i wydawało się, że z nią poradzi sobie także i teraz. Czarne koszule nie odpuszczały jednak ani na moment i twardo walczyły o każdą piłkę. Ich wysiłek został nagrodzony, kiedy to do bramki trafił Zgliński, ustalając jednocześnie wynik rywalizacji na 12-11 dla FC RedTube. Można go śmiało okrzyknąć bohaterem meczu, gdyż w sumie trzykrotnie pokonywał bramkarza rywali. FC RedTube zajmuje obecnie piątą lokatę i jeszcze nie traci szans na wyższe miejsce. Nieco sytuację tą porażką skomplikował sobie Bounce Gdańsk, który może zacząć się obawiać o swoją pozycję na podium. W drugiej lidze dużo potu musieli wylać zawodnicy Radia Gdańsk, żeby móc cieszyć się z wygranej z FC Nankatsu. Niebiescy nie spodziewali się chyba tak ciężkiej przeprawy, ale ostatecznie wszystko skończyło się dla nich szczęśliwie. Mecz tak naprawdę nabrał rumieńców po zmianie stron. W pierwszej połowie oglądaliśmy tylko dwie bramki, po jednej dla każdego zespołu. Potem było w tym względzie już znacznie lepiej i drużyny rozstrzelały się na dobre. Radio Gdańsk było w dużych opałach, kiedy to rywale prowadzili już 6-2. Wtedy też radiowcy zaczęli grać znacznie lepiej, zdołali odrobić straty z nawiązką i doprowadzili do stanu 9-6. FC Nankatsu stać było jeszcze na jeden zryw, ale ostatecznie przegrało z Radiem Gdańsk 8-9. Szczegółowe informacje dostępne są na oficjalnej stronie Piłkarskiej Ligi Trójmiasta www.pl3.com.pl. Dla Radia Gdańsk Przemysław Wolski.